Uczebas!
O rany! O, ale mnie przestraszyłeś!
Cześć, cześć.
Ale wiesz, ja się nie boję gejów. Nie boję się gejów.
A, no to dobrze.
E, tylko tak po prostu się...
Nie, bo głupio by wyszło, no.
No nie, nie boję się, nie boję się.
No, no.
Ojejku. U, u, ale gafa. Boże, jakie miłe włosy.
Lubię tak gładzić je.
Miłe włosy w dotyku.
O, no, ale miło.
Włosy mis. Ale fajnie.
<laughs> Miło.
Ja będę odpowiadał na pytania, bo kolega coś wziął i tylko się uśmiecha.
Ty no we, no.
<laughs> To oczywiście żarty. My jako Afro jesteśmy czyści od wszelkich używek. Mamy zajawkę na higienę umysłu. Nie pijemy, nie palimy i nie słodzimy herbaty i zachowujemy się normalnie.
To jest. Dokładnie.
Kochamy cały świat!
Dokładnie. Oceany też. <laughs>
Słuchaj, takiej techniki.
No.
Wszyłam sobie chip tutaj zbliżeniowy.
Mhm.
Mogę płacić zbliżeniowo, tylko ucho muszę przyłożyć do lady.
Ta. Dobra rzecz.
No.
A ja z kolei sobie przeciągam kartę przez tą zmarszczkę, co mam na czole i mnie czyta tam, wiesz, wszystko. Nie muszę nawet zbliżeniowo płacić. Dobry. Witam.
Dzień dobry, wujciu!
Ja, jaki wujku?
Wujek Ryszard.
Co ty?
<laughs> Wujku, dla mnie, dla mnie.
No, no, zaskoczenie, no dobra.
Pytanie od dzień dobry. Da, ej, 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 teraz my dzień dobry.
Dobrze, nie kłóćcie się.
Nie mogę o to nie zapytać.
Mm.
Jak to jest, jak poseł, jako poseł, staje się ojcem?
Mhm. Dobrze jest.
Łozo, ale rozmawiaj ze mną po polsku.
In Polish? Baby, no fucking way, I'm a rockstar.
Ale wywiad po polsku.
I'm a rockstar.
No ale wywiad.
No, oh, nope. Nope.
Czyli, czyli nie.
O, T V N. Witam serdecznie, Wojtek Łozowski. Podobno skoczyło ci I Q.
Yy...
I Q skoczyło, tak?
A to nawet nie wiedziałam. E, chwileczkę. E, przypomnij mi, co to jest to I Q?
To skrót od Intelligence Quotient.
Aha, okej, dzięki. A więc cześć, tu Doda, pozdrawiam was. <laughs>
A co z I Q?